Podkład warstw posadzkowych balkonu tarasu powinien być równy i nośny ze spadkiem od półtora do dwóch procent w kierunku krawędzi czołowej. Ważną czynnością jest gruntowanie podkładu cementowego. Zastosowany materiał gruntujący powinien być właściwy do stosowanej technologii. Zaleca się, aby wzdłuż krawędzi podkładu na szerokości montowanego profilu osiemdziesięciu milimetrów wykonać obniżenie podkładu na głębokość około trzech milimetrów, tak aby zamontowany profil licował się z płaszczyzną podkładu. Montaż narożników zewnętrznych. Pracę rozpoczynamy od oznaczenia miejsca do wiercenia pod otwory montażowe. Wiercimy i osadzamy koszulki kołków rozporowych. Narożniki osadzamy na zaprawie uszczelniającej lub elastycznym kleju montażowym. Następnie mocujemy mechanicznie za pomocą wcześniej osadzonych kołków rozporowych. Po związaniu zaprawy uszczelniającej pod narożnikami dokręcamy wkręty kołków montażowych. Kolejną czynnością są pomiary odcinków prostych, których celem jest przycięcie profili prostych. Profile proste powinny być tak przygotowane, aby w miejscach, gdzie występują połączenia, pozostawić szczeliny dylatacyjne o szerokości około dwóch milimetrów, a przy ścianie miejsce na osadzenie odbojnika przyściennego. Cięcie profili powinno być wykonywane ręczną piłą do metalu lub mechaniczną z odpowiednią tarczą do cięcia aluminium. Cięcie innymi narzędziami może powodować uszkodzenie powłoki lakierniczej, co jest niedopuszczalne. Przycięty profil okapowy układamy między narożnikami, oznaczamy miejsca do wiercenia pod otwory montażowe, wiercimy i osadzamy koszulki kołków rozporowych. Profile osadzamy na zaprawie uszczelniającej lub elastycznym kleju montażowym. Korzystając z rozciągniętego pomiędzy narożnikami sznurka i poziomicy, dbamy o ich równy montaż. Szczeliny na połączeniach profili wypełniamy masą trwale elastyczną, na przykład poliuretanową, a od zewnątrz montujemy łączniki. Po związaniu zaprawy uszczelniającej pod profilami dokręcamy wkręty kołków montażowych. Czołowa krawędź profilu okapowego ma wysokość trzech milimetrów, co odpowiada systemom posadzek żywicznych o łącznej grubości warstw dwa do czterech milimetrów.
Przed przystąpieniem do oklejenia taśmami powierzchnie niechłonne typu profil czy rama okienna powinno się najpierw odtłuścić alkoholem izopropylowym.
Krawędzie profili K dziesięć, cokoliki na ścianie oraz drzwi balkonowe należy okleić taśmą maskującą, co zapobiegnie ich przypadkowemu zabrudzeniu i utworzy prostą i równą krawędź odcięcia.
Po oklejeniu y, przystępujemy do zagruntowania podłoża mineralnego gruntem Alsan sto siedemdziesiąt, który, do którego wymagany jest katalizator, żeby żywica związała. Minimalna ilość katalizatora jest dwa procent na wiaderko, czyli dwie saszetki. Do tego, żeby odmierzyć ilość, jest taki specjalny kubełek z rozpiską grunt ile kilogramów, dozownik do katalizatora i niezbędne narzędzia w postaci wałków welurowych i pędzla, żeby wykonać gruntowanie podłoża. Po otwarciu każdą żywicę należy najpierw wymieszać, odmierzyć określoną ilość potrzebną do zagruntowania podłoża, dodać katalizator i mieszamy wtedy około dwóch minut z katalizatorem, przystępujemy do gruntowania. Zużycie jest minimalne zużycie zero przecinek dwadzieścia pięć do zero przecinek trzy kilograma na metr kwadratowy podłoża. Dosypujemy katalizatora na dwa procent, czyli na dwa kilogramy żywicy do górnej kreski. Mamy odsypane dwa procent katalizatora na dwa kilogramy żywicy. Wsypujemy cały katalizator i mieszamy około dwie minuty. Najpierw zaczynamy od tych elementów, do których nie będziemy mieli później dostępu. Można używać pędzla, można używać wałka. Ramy okiennej nie gruntujemy. Po odtłuszczeniu tylko ramy okiennej należy ją pochropowacić papierem ściernym, żeby ją po prostu zmatowić, żeby żywica mogła się trzymać podłoża. Do śliskiej ramy okiennej niestety żywica się nie będzie trzymała. Po zagruntowaniu wszystkiego zostawiamy na jakieś dziesięć piętnaście minut do całkowitego wyschnięcia i możemy później przystępować do dalszego etapu pracy. Szpachlowanie takich jakichś zagłębień, ubytków można wykonać przy pomocy szpachli Alsan zero siedemdziesiąt cztery. Jest to szpachla, do której również trzeba dodać katalizator w ilości dwa procent na kilogram. Zanim przystąpimy do szpachlowania, grunt musi wyschnąć. Oznaką wyschnięcia gruntu jest jego matowość. Czyli wsypujemy katalizator i mieszamy też około dwóch minut. I przystępujemy do szpachlowania.
Ubytki mamy zaszpachlowane. Przed przystąpieniem do hydroizolacji tych trudnych miejsc należy najpierw dociąć włókninę, dopasować ją sobie, żeby podczas aplikacji już nie docinać, tylko już wstępnie przyszykowane musi być wcześniej. Żeby ułatwić sobie pracę, można skorzystać z gotowych narożników prefabrykowanych.
Profile łączymy z podkładem cementowym wklejoną na żywicy włókniną lub siatką. W zależności od zaleceń producenta włóknina siatka może być wtapiana tylko na połączeniu z profilami lub na całej powierzchni.
Przystępujemy najpierw od przesmarowania żywicą podłoża. Zużycie jest trzy kilogramy na metr kwadratowy. My uszczelniamy tylko tutaj trudne miejsca. W pierwszej kolejności wklejamy gotowy narożnik. Należy dobrze go ułożyć, usunąć powietrze spod spodu. Każde połączenie włókniny wymaga zakładu. Minimalny zakład to jest pięć centymetrów. W tym miejscu traktujemy tak, jakby nie było żywicy pod spodem, czyli należy tą włókninę również przesmarować żywicą. Najpierw smarujemy pion, grawitacja zrobi swoje. Nie malujemy, tylko zaciągamy tak jak szpachelką. I tak samo nadmiar żywicy, nadmiar tego materiału spod włókniny, jak i samo powietrze musimy usunąć. Włóknina powinna być tak docięta, żeby nie zachodziła nam na taśmę, czyli te pół centymetra, centymetr poniżej linii oklejenia taśmy powinna się znajdować włóknina. Po wklejeniu włókniny jeszcze mokrą musimy zaciągnąć tak samo żywicą. Możemy użyć tego nadmiaru, który nam pozostał. Włóknina ma być tak zamalowana, żeby nie była widoczna jej perforacja. Żeby to zrobić ładnie estetycznie, możemy użyć pędzelka. Należy go zamoczyć w żywicy i można ładnie tą krawędź wygładzić. Pamiętamy też o tym, że zaraz po ułożeniu od razu zdejmujemy taśmę zabezpieczającą, żeby żywica nam nie zastygła na taśmie. Zdejmujemy pierwszą warstwę żywicy, taśmy, odrywamy zawsze do mokrej żywicy, żeby zrobić równą krawędź odcięcia.
Po zabezpieczeniu newralgicznych miejsc, czyli tak jak mówiliśmy, połączenia listwy okapnikowej i podłoża, również wywinięcia kątowe i rama okienna, przystępujemy do wykonania hydroizolacji i warstwy wyrównującej przy pomocy żywicy Alsan osiemset siedemdziesiąt R i wypełniacza Alsan osiemset siedemdziesiąt S. Należy wymieszać najpierw żywicę, przelewamy do większego pojemnika, wsypujemy całą zawartość wypełniacza, mieszamy i dopiero po wymieszaniu dodajemy katalizator. Katalizator dodajemy do objętości żywicy, nie do wypełniacza. Do układania służy paca zębata z małym zębem i później wałek kolczasty do wyrównania tego podłoża. Przystępujemy do mieszania. Najpierw bez katalizatora. Dobrze trzeba masę wymieszać. Po wymieszaniu masy dodajemy katalizator, przystępujemy do aplikacji. Ważne, żeby nie wykonywać zastoin, żeby nie było też takich zostawionych grzebieni, tylko paca zębata pod lekkim kątem. Po wstępnym ułożeniu trzeba żywicę odpowietrzyć przy pomocy wałka kolczastego. Również jest to proces, w którym ją troszeczkę wyrównujemy. Po zastygnięciu hydroizolacji wykonamy warstwę sczepną pod zasyp piachem, żeby uzyskać antypoślizgowość. Warstwę sczepną robimy z tej samej żywicy, która będzie nam zamykała warstwę, czyli Alsan dziewięćset siedemdziesiąt F w kolorze R A L siedemdziesiąt czterdzieści akurat w tym przypadku. W warstwie sczepnej będzie tak potrzeba około zero przecinek trzy zero cztery kilograma na metr kwadratowy. Na mokrą żywicę będziemy zasypywać piasek grubo. Po zastygnięciu nadmiar piasku będziemy zdejmować, odkurzymy i będziemy wykonywać warstwę zamykającą. Przystępujemy do sypania piachu. Piach ma być zasypany grubo, nadmiar zostanie zebrany i czekamy do zastygnięcia. Oczywiście zdejmujemy najpierw taśmę. Wstępnie piasek po zastygnięciu żywicy możemy sobie zmieść szczotką, natomiast finalnie i tak trzeba tą powierzchnię dobrze odkurzyć odkurzaczem, żeby drobinki wszystkie zostały zebrane. Piasek, ten, który zbierzemy, możemy użyć na następną realizację, jest on czysty. Jest to piasek kwarcowy, drobnoziarnisty, suszony, bezbarwny, bo będziemy zamykać żywicą barwną. Natomiast jest możliwość też użycia piasków kwarcowych barwionych. Wtedy trzeba pod piasek użyć żywicy zbliżonej pod kolor piasku, żeby nie przebijało podłoże, a zamykamy wtedy żywicą bezbarwną Alsan dziewięćset siedemdziesiąt pięć F T.
Po zebraniu nadmiaru piachu przystępujemy do zamykania powierzchni żywicą zamykającą Alsan dziewięćset siedemdziesiąt F w kolorze R A L siedemdziesiąt czterdzieści. Dla złamania koloru posypujemy płatkami akrylowymi, żeby nie był kolor monolityczny, tylko żeby to nabrało lepszego wyglądu. Najpierw zaczynamy od malowania cokołu, ponieważ później nie będziemy mieli dostępu z powierzchni balkonu. Czyli najpierw cokół, później dopiero powierzchnia płaska i na koniec zasypujemy płatkami dekoracyjnymi.